Rozdział szósty. Major szuka Jana Cieślika. Jeżeli Jan Cieślik żyje, trzeba go znaleźć między żywymi. Przy okazji zwróci mu się uwagę na niedopełnienie obowiązku zameldowania się po powrocie z więzienia. A jeżeli Cieślika nie uda się znaleźć między trzydziestoma milionami obywateli naszego państwa, trzeba zbadać, czy to właśnie nie po nim pozostał ten szkielet o białych kościach, bez palców u rąk i w jaki sposób jego zwłoki znalazły się przy ulicy Kiełbaśniczej. Natychmiast poszło pytanie do Warszawy, do głównego biura adresowego, gdzie obecnie przebywa Jan Cieślik. Odwrotna odpowiedź wyjaśniała, że Jan Cieślik jest zameldowany na stałe w pewnym miasteczku w Kieleckiem. Nie wymeldował się stamtąd i nie zameldował w żadnej innej miejscowości. O tym adresie na Kielecczyźnie major Krzyżewski dokładnie wiedział. On to przecież był powodem meldunku złożonego przez posterunek milicji. Wysłano też prośbę do więzienia, w którym Jan Cieślik odbywał karę, o przysłanie karty więźnia. Z karty tej major Krzyżewski dowiedział się, że Cieślika skazano na trzy lata więzienia z artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem kodeksu karnego kradzież. Wyrok odsiedział w całości. W więzieniu pracował w miejscowej stolarni, był bowiem z zawodu stolarzem. Na ogół Cieślik zachowywał się dość dobrze. Miał tam wprawdzie jakieś zatargi z władzami więziennymi, co spowodowało nawet, że nie mógł skorzystać z przedterminowego zwolnienia, ale nie były to sprawy zbyt poważne. Przez trzy lata pracy w stolarni zarobił sporo i przed wyjściem z więzienia kupił sobie nowy garnitur, aby w nim powrócić do domu. Poza tym odebrał z depozytu więziennego książeczkę oszczędnościową z przeszło tysiączzłotowym wkładem. Sprawdzono, co się stało z tymi pieniędzmi. Cieślika zwolniono z więzienia trzydziestego sierpnia w godzinach porannych. Tego samego dnia, w tym samym mieście, gdzie znajdowało się więzienie, podniósł z książeczki tysiąc złotych. Później nigdy już nie dokonywał na tym koncie żadnych wpłat ani wypłat. Przy zwolnieniu więzień oświadczył, że udaje się do miejsca swojego stałego zamieszkania na Kielecczyźnie. Wtedy to pouczono go, że w ciągu trzech dni po powrocie do domu ma zameldować się na posterunku milicji. Prowadzącego dochodzenie najbardziej zafrapowały dane dotyczące cech fizycznych byłego więźnia. Miał on sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu i sześćdziesiąt osiem kilogramów wagi. A poza tym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku skończył trzydzieści cztery lata. Te dane pokrywały się wprost idealnie z orzeczeniem Zakładu Kryminalistyki, że człowiek, którego szkielet badano, liczył około stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu, był szczupłej budowy ciała, a jego wiek wahał się między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia. Trzeba więc za wszelką cenę ustalić, co się działo z Janem Cieślikiem od chwili, gdy otworzyły się przed nim drzwi więzienia i gdy w urzędzie pocztowym podjął z książeczki oszczędnościowej tysiąc złotych. A może nie pojechał do miasteczka, gdzie był zameldowany w mieszkaniu zajmowanym przez brata i jego rodzinę? Może rzeczywiście brat mówił prawdę, że Jan w ich domu w ogóle się nie zjawił ani nie dał żadnego śladu życia od dnia wyjścia z więzienia.
Może Cieślik udał się prosto do Wrocławia? Z tym miastem musiały go łączyć jakieś bliższe więzy. Przecież nawet wyrok, trzy lata za kradzież, orzeczony został przez sąd powiatowy dla miasta Wrocławia. Tu popełnił przestępstwo, tu musiał więc przebywać przez jakiś czas i mieć, i mieć jakieś znajomości. Major Krzyżewski starannie przejrzał akta sprawy wyciągnięte z archiwum sądowego. Niewiele to dało. Przestępca włamał się do jednego ze sklepów. Zerwał kłódkę, otworzył drzwi i rozpoczął gospodarkę wewnątrz sklepu. Ktoś zauważył włamywacza, zatelefonował do milicji i przysłany samochód z patrolem ujął złodzieja na gorącym uczynku. Przy przesłuchaniu i na rozprawie Cieślik podał jako miejsce zamieszkania ten adres, gdzie był zameldowany. Twierdził, że przyjechał do Wrocławia w poszukiwaniu pracy dwa dni przed kradzieżą, nocował na dworcu i żadnych wspólników nie posiadał. Nie sprawdzano wtedy tych zeznań, bo nie było to potrzebne dla sprawy. Sprawcę kradzieży złapano po prostu za rękę. Jedynymi świadkami byli człowiek, który zaalarmował milicję i dowódca patrolu, który aresztował złodziejaszka. Sprawa była prosta i całkowicie wyjaśniona, a tłumaczenia zatrzymanego nie wnosiły do niej żadnych istotnych elementów. Nie zadano sobie dodatkowego trudu sprawdzenia, czy odpowiadają prawdzie. Milicji wrocławskiej Cieślik nie był w ogóle znany. To nazwisko nigdy przedtem nie wypłynęło ani w raportach dzielnicowych, ani w rejestrze osób zatrzymanych. Każdy więzień ma prawo otrzymywać raz na dwa tygodnie paczki żywnościowe. Poza tym może otrzymywać od rodziny pieniądze. Są one księgowane na jego koncie. Więźniowi wolno z tych pieniędzy robić wypiski, kupować w kantynie więziennej różne artykuły. Oczywiście przekazy pieniężne i paczki muszą mieć zawsze adres nadawcy. Milicja zainteresowała się, czy i kto przesyłał paczki Janowi Cieślikowi. W książce prowadzonej w więzieniu łatwo sprawdzić, że Cieślik otrzymywał paczki i pieniądze przede wszystkim od brata. Czasem nadawcą był ktoś inny, również z rodziny więźnia. Dwa razy natomiast paczkę nadano z Wrocławia. Nadawcą była mieszkanka tego miasta, Barbara Kosicka. Te dwie paczki pani Kosicka nadała w ciągu pierwszych trzech miesięcy po skazaniu Cieślika. Później nigdy już ani nie napisała do więźnia, ani nie przyszła mu z pomocą. Bez trudu ustalono, że Barbara Kosicka mieszka we Wrocławiu przy ulicy Psie Budy pod numerem szóstym. Uliczka ta w oczach miejscowej milicji nie uchodzi za najbardziej nobliwy punkt nadodrzańskiego grodu. Wprost przeciwnie, cieszy się niezbyt dobrą opinią dzielnicy zamieszkanej przez lumpenproletariat i półświatek. Sobie tylko znanymi sposobami wywiad milicyjny ustalił, że Barbara Kosicka, wówczas w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku dwudziestotrzyletnia dziewczyna, w momencie aresztowania Jana Cieślika była jego kochanką. Niezbyt długo Barbara dochowała wierności więźniowi. Nie miała zamiaru czekać, aż wyjdzie na wolność. W kilka miesięcy po aresztowaniu Cieślika zjawił się jego następca, znacznie młodszy i przystojniejszy od niefortunnego złodziejaszka, robotnik budowlany Mieczysław Pietrzak. Ten związek przetrwał aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku i Kosicka mieszkała z Pietrzakiem, jego rodzeństwem, Honoratą i Józefem oraz ze swoim młodszym bratem Ryszardem.
Od razu nasunęła się hipoteza, że Cieślik po zwolnieniu z więzienia przyjechał do Wrocławia do swojej dawnej kochanki. Może upomniał się o swoje prawa i został zamordowany przez młodszego i szczęśliwszego rywala. Ale przeciwko tej teorii istniał jeden poważny argument. Przecież w bezpośrednim sąsiedztwie tajemniczych zwłok znaleziono gazety z listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. W świetle tych dowodów bezsporne było, że zwłoki nie mogły być złożone w mogile przy ulicy Kiełbaśniczej wcześniej niż w listopadzie, a Cieślika zwolniono z więzienia w dniu trzydziestego sierpnia. Gdyby żył i przebywał wówczas we Wrocławiu, to musiałby istnieć po nim jakiś ślad, chociażby podjęcie tych paruset złotych, które pozostały mu jeszcze na książeczce P K O. Ulica Psie Budy to mały zaułek w samym centrum miasta, w pobliżu rynku. Na tej ulicy prawie wszyscy mieszkańcy znają się. Znali też Cieślika z okresu przed aresztowaniem, kiedy często odwiedzał mieszkanie Barbary Kosickiej. Dyskretnie przeprowadzony w tym środowisku wywiad nie dał jednak wyniku. Nikt nie spotkał tam Cieślika ani pod koniec sierpnia, ani przez następne miesiące tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, ani nigdy później. Miejscowy dzielnicowy bez entuzjazmu wyrażał się zarówno o Barbarze Kosickiej, jak i pozostałych lokatorach jej mieszkania. Wprawdzie nikt z tej piątki nie był karany sądownie, ale wszyscy, według słów doświadczonego milicjanta, byli na najlepszej do tego drodze. Lubią tam sobie popić, wyjaśniał, a często dochodzi do bujek, ale cała ferajna trzyma za sobą sztamę. Nikt nigdy żadnego meldunku nie złożył. Na psich budach nie ma zwyczaju skarżyć się milicji. Nieporozumienia załatwia się we własnym zakresie. W tych warunkach, przy braku jakichkolwiek poszlak, trudno było przypuszczać, żeby prokurator zgodził się podpisać nakaz aresztowania Kosickiej lub kogokolwiek z jej domowników, a nawet zezwolić na przeprowadzenie rewizji. Trzeba było prowadzić nadal dochodzenie w dwóch kierunkach. Po pierwsze, dalej szukać Jana Cieślika lub choćby jego śladów po wyjściu z więzienia. Po drugie, wziąć pod obserwację Kosicką i jej rodzinę, starając się w szczególności ustalić, co robili od sierpnia do grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Milicja zaczęła teraz dokładnie badać przeszłość zarówno obu braci, Mieczysława i Józefa Pietrzaków, jak też i brata Kosickiej, Ryszarda. W ich życiorysach nie było żadnych rewelacji. Wszyscy byli robotnikami budowlanymi. Pracowali w różnych firmach, często zmieniając miejsce pracy. Ustalenie zatem, gdzie byli zatrudnieni Pietrzakowie i Kosicki przed trzema laty, nie było zadaniem prostym. Kilku pracowników milicji sumiennie wertowało najrozmaitsze dokumenty i odwiedzało firmy budowlane, poszukując śladów zacnej rodzinki. Są teraz chyba najlepszymi specjalistami w sprawach budownictwa nie tylko w Komendzie Wojewódzkiej we Wrocławiu, ale w całej milicji. A jednak ten trud opłacił się. Dzięki tak szerokiemu wywiadowi dowiedziano się, że jesienią tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku miejskie przedsiębiorstwo robót rozbiórkowych prowadziło duże roboty na terenie Śródmieścia. Między innymi rozbierało wypalone bloki przy ulicy Kiełbaśniczej. Jednym z pracowników tego przedsiębiorstwa był wtedy Józef Pietrzak.
Udało się też stwierdzić, że Pietrzak pracował w brygadzie zatrudnionej właśnie przy ulicy Kiełbaśniczej. Przedsiębiorstwo, którego celem było nie tyle odgruzowanie miasta, co uzyskiwanie materiałów budowlanych, głównie cegły i żelaza ze zrujnowanych domów, zakończyło swoją działalność przy ulicy Kiełbaśniczej w połowie listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. A gazety znalezione w tajemniczym grobie wśród gruzów pochodziły z okresu zaledwie o parę dni późniejszego. Józef Pietrzak doskonale wiedział, że roboty przy Kiełbaśniczej dobiegły końca i że na ten teren nie wkroczą nawet szabrownicy, bo cokolwiek było tam cennego, to już miejskie przedsiębiorstwo robót rozbiórkowych wywiozło aż do ostatniej cegły, pozostawiając jedynie bezwartościowe hałdy gruzu. Jeśli więc ten człowiek lub jego rodzina mieli coś do ukrycia, najlepszym schowkiem byłyby te gruzy. Praktyka potwierdziła tę teorię. Ciało człowieka, którego szkielet znaleziono w trzy lata później, pochowano w niewielkiej rynnie wygrzebanej wśród rumowiska. Szkielet przykryty był najwyżej trzydziestocentymetrową warstwą cegieł i gruzowiska, a jednak nikt go nie odkrył przez trzy lata. Gdyby nie decyzja budowy nowych bloków przy ulicy Kiełbaśniczej, garstka kości spoczywałaby w swoim prowizorycznym grobie jeszcze długo. Tylko przypadek dopomógł w ujawnieniu tajemnicy. Ale król przypadek nieraz krzyżował plany ludzi bardziej przebiegłych od rodziny Pietrzaków. Równolegle z wyjaśnieniem przeszłości Pietrzaków i Kosickich, milicja z całej Polski prowadziła intensywne poszukiwania Jana Cieślika. Nie dały one jednak żadnego wyniku. Od momentu, kiedy przed więźniem otworzyły się wrota wolności i kiedy podniósł on na poczcie tysiąc złotych swoich oszczędności z książeczki P K O, nikt go już więcej nie widział. Nazwisko to nie figurowało też i w rejestrach zmarłych. Jeżeli człowiek może zginąć jak kamień wrzucony w morze, to Jan Cieślik właśnie w podobny sposób zginął w Polsce. Jak gdyby rozpłynął się w jakiś cudowny sposób w powietrzu. Ale major Krzyżewski nie wierzył w cuda. Dlatego był coraz mocniej przekonany, że tym, co pozostało z byłego więźnia, jest szkielet, który ciągle czekał na wyświetlenie swojej tajemnicy i na chwilę pogrzebu. Major odbył długą konferencję z prokuratorem. Rzecznik oskarżenia miał poważne wątpliwości. Jeżeli zrobicie rewizję i nic nie znajdziecie, to tylko ostrzeżecie morderców, że szukacie Cieślika lub że znaleźliście jego szkielet. Czy nie lepiej dalej prowadzić dochodzenie w ten sposób, aby sprawcy niczego się nie domyślali? Nie, panie prokuratorze, oponował oficer milicji. Dalsze dochodzenie chyba już niczego nie wyjaśni. Przesłuchaliśmy wiele osób, rozesłaliśmy zdjęcia Cieślika po całej Polsce. Nie mamy żadnych innych poszlak, prócz tej, że Józef Pietrzak pracował przy ulicy Kiełbaśniczej. To bardzo błaha poszlaka, zauważył prokurator, żeby się odnosić nie do jednego Pietrzaka, lecz do kilkudziesięciu osób zatrudnionych wówczas przy tej rozbiórce.
Tak, ale nikt z tych ludzi nie znał Cieślika. W każdym razie jest bratem Mieczysława Pietrzaka, następcy Cieślika u Barbary Kosickiej. A Kosiccy to jedyny kontakt Cieślika we Wrocławiu. Poza Kosicką i jej bratem oraz kilkoma mieszkańcami domu pod numerem szóstym na Psich Budach w ogóle nikt z naszego miasta nie znał tego człowieka. A jeżeli pan niczego nie znajdzie w czasie rewizji? To i tak nie obawiam się, że spłoszę lub ostrzegę Kosicką i jej kochanka, bo albo są niewinni i po prostu nie będą mieli czego się obawiać, albo nieudana akcja milicji stworzy im miraż pełnej bezkarności. Jakikolwiek jednak będzie wynik rewizji, nie spuszczę oka z tej pary, dopóki nie wyjaśnię całej sprawy. Nie jestem zbytnio przekonany, stwierdził prokurator. Mam jeszcze jeden argument przemawiający za dokonaniem rewizji, bronił się major Krzyżewski. Od chwili zaginięcia Cieślika upłynęły trzy lata. Przez ten czas nikt, nawet milicja, nie interesowała się losami byłego więźnia. Odkrycie szkieletu przy Kiełbaśniczej również nie nabrało rozgłosu. Wtedy bowiem mówiło się głośno, że chodzi o jeszcze jednego Niemca zabitego w czasie działań wojennych. Dlatego mordercy, którzy prawdopodobnie pilnowali się przez jakiś czas po dokonaniu zbrodni, sądzą dzisiaj, że już nic im nie grozi. Rewizja będzie tym nagłym ciosem, jaki nieraz zadaje bokser, który długo czaił się na ringu i czekał na właściwy moment. Czego pan spodziewa się po rewizji? Co pan chce znaleźć? Nie wiem, przyznał major. Liczę, że znajdziemy jakieś drobiazgi należące niegdyś do Cieślika. Może jego książeczkę P K O, jakieś strzępy dokumentów, przypadkowo zachowaną kartę pocztową. Cokolwiek, co świadczyłoby o tym, że Cieślik po zwolnieniu z więzienia odwiedził ulicę Psie Budy. Obawiam się, majorze, że bardziej pan liczy na swoją szczęśliwą gwiazdę i na przypadek, niż opiera się na dotychczasowych wynikach dochodzenia. Może pan ma i rację, prokuratorze. Jeżeli ci ludzie złożą zażalenie na przeprowadzoną u nich rewizję, będę musiał gęsto tłumaczyć się przed szefem. Całą winę proszę wtedy zwalić na mnie, panie prokuratorze. Łatwo panu mówić. Nie ma obawy. W tych sferach rewizja i do tego bezskuteczna nie plami tarczy herbowej, a przeciwnie, jest przyczynkiem do sławy, że tak zręcznie okpiło się milicję. No trudno, zgodził się prokurator. Zaryzykuję. To mówiąc, podpisał nakaz rewizji w mieszkaniu Barbary Kosickiej. Bardzo dziękuję za zaufanie. Major schował cenny dla niego dokument. Uprzedzam jednak, majorze, że jeżeli rewizja nie dostarczy niewątpliwych dowodów przeciwko Kosickiej czy Pietrzakom, nie dam sankcji na areszt któregokolwiek z nich. Nawet gdyby były dość poważne poszlaki. Muszę mieć dowód. Niech się pan prokurator nie obawia. Jeżeli rewizja niczego nie wykryje, nie mam najmniejszego zamiaru przymykać kogokolwiek z tego towarzystwa, nie tylko na czterdzieści osiem, ale nawet na jedną godzinę. A jednak mam nadzieję, że rewizja zakończy się naszym sukcesem. Zobaczymy. Prokurator nadal sceptycznie zapatrywał się na całą sprawę.